Siemano ludzie, z tej strony Zqqe i dzisiaj gramy w Happy Wheels. Dzisiaj nie będziemy wybierać z tamtych, tylko weźmiemy tutaj. To weźmiemy pierwsze, żeby was nie zanudzać. Halo? Co jest? No dobra. I'm sorry, but there nothing we can do. Spoko. Out. Fuck. Co jest? No. Hop. Dobrze. Opa. A i odnośnie Minecrafta, poradników. Chciałbym bardziej kręcić poradniki. Chyba że chcielibyście survival game lub lub hardcore. Kurczę. Znaczy to już zależy od was, co byście chcieli. Napiszcie w komentarzach. Na pewno jak będzie więcej komentarzy na Survival Games, to postaram się zrobić. A jak będzie więcej na hardcore, to zrobimy hardcore. Zacząłem nagrywać o tej godzinie i o tej, to kończymy o tej, dobra. Dawno nie było odcinków, więc dzisiaj stawiam 3, dobra. Wstawię, bo wstawiałem, nie, dobrze, już nic nie było. Cardiff, dobra. Weźmiemy tego typa. O! No i już grałem kiedyś na tym, to jest super mapa. A taka trudna, mówię wam. Chuck Norris to by przyszedł 2 minutki. I górka. Bum. Wyskoczył.
Fu. O, epicki jump widzę. Aha, po nodze. Ale jedzie. Spoko. Chyba trochę wykrzywiony. Ale nie, no nic się nie stało, przecież my wygraliśmy. Fuck yeah, big. Bu, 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 bu. Dobrze, jeszcze jedno i może będę kończył. No może to. Dobrze, szybciej proszę. Moja ulubiona postać. Nie ma to. Tamto. Oj, no, no. Wow, wow, wow. Super. Super. O. Ale laga złapałem. Ale lecimy. Uuu, dzieciak, co? Co on odwala? Fuck off! Po dzieciaku, dzieciaku, wracaj! Nie opuszczaj mnie, synek. Ja się sam boję jeździć po mieście, synek. Wygrałem. No dobra. To jeszcze zrobimy sobie BMX Park. Dobra, synek, nie opuszczaj mnie tym razem. Dobrze, tata. Ciśniemy. Bum, bum, bum. What the fuck? Fajnie. To ostro. Wow. Wygramy? Fuck yeah! No dobra, to ja się będę z wami żegnał i do zobaczenia. Cześć!